Witam Was serdecznie, Arek z Fabryki Rowerów. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić bardzo fajny sprzęt, rower hybrydowy. Jest to F X dwa, rower przeznaczony do jazdy głównie po asfaltach czy też drogach utwardzonych. Mega popularny model w Stanach Zjednoczonych. Wiemy ze swoich źródeł, że masa ludzi w Central Parku porusza się właśnie na tego typu rowerach. Jest to rower w wersji Equipped. Co to oznacza? Mamy tutaj w wyposażeniu już seryjnie zamontowane błotniki, oświetlenie przód-tył, bagażnik oraz stopka. Daje to nam komfort oczywiście podczas jazdy po mieście. Nie martwimy się o zachlapane plecy czy też o kwestię przewożenia jakiegoś drobnego ładunku na rowerze, bo mamy, tak jak powiedziałem, do dyspozycji błotniki, bagażnik, także rower, który będzie nam speł-, spraw-, sprawdzał się bardzo fajnie właśnie w miejskiej dżungli. Mamy tutaj rower na kołach dwudziestoośmiocalowych wyposażonych w opony o dość skromnym bieżniku. Są to takie opony już praktycznie semi-sliki z drobnymi nacięciami odprowadzającymi wodę, ale dzięki temu uzyskujemy bardzo fajne opory toczenia. Praktycznie no, tych oporów jest bardzo niewiele, więc możemy uzyskiwać spore prędkości właśnie na tym sprzęcie. Za napęd odpowiada korba i kaseta Shimano. Jest to napęd dwa razy dziewięć, więc mamy do dyspozycji osiemnaście biegów. Myślę, że do takiej miejskiej jazdy w zupełności to wystarcza. Dodatkowo hamulce tarczowe już oczywiście hydrauliczne. Wszystkie linki i pancerze są bardzo sprytnie ukryte wewnątrz ramy. Daje to nam fajną, czystą formę tego roweru, a przy okazji bezpieczeństwo i dbałość o to, żeby te linki i pancerze w bardzo szybki sposób nam się nie zabrudziły. Na rower jest dożywotnia gwarancja na ramę, tak jak na wszystkie zresztą ramy w rowerach Trek. Dodatkowo dwuletnia gwarancja na pozostałe komponenty, które w tym rowerze są zamontowane. O-, oczywiście przypominam, że możecie ten rower również mieć u nas w systemie ratalnym, nawet do trzydziestu rat zeroprocentowych i możecie się cieszyć właśnie takim F X-em, który pomoże Wam w dojazdach do pracy, do szkoły, czy też w jeździe na zakupy do najbliższego sklepu. Zachęcam do kupienia F X-a w Fabryce Rowerów.
Down slow.